Ale zacznijmy od początku. Taki przedpokój. <laughs> Tutaj pokój, który dzieliłam razem z siostrą. Ten pokój był niewidzialną linią podzielony wzdłuż. Moja część była tutaj po tej stronie. Dzisiaj to jest pokój mojego taty. I dlatego wiszą tutaj zdjęcia dzieci. O, nawet tu ja jestem z dżungli, ze strzelbą. Ale tutaj kiedyś wisiały plakaty Beatlesów na całej ścianie. To jest moje biurko. Tutaj stała maszyna do pisania, <laughs> bo wtedy jeszcze nie było komputerów. I tutaj stawałam przy oknie i patrzyłam z 8. piętra na świat. I tam daleko, daleko, na horyzoncie, czasem widać było, jak zachodzące słońce odbija się w morzu. I ja wtedy marzyłam o tym, że wyruszę na to morze i za to morze, i za następne morza i oceany i będę odkrywała świat. Za mną stoi biblioteczka, w której trzymałam moje ukochane książki. Sprawdźmy, czy jakieś książki, które znam z dzieciństwa, wciąż tu stoją. Mity greckie pamiętam, Parandowski, polscy pisarze współcześni, powieść Waltera Scotta. To wszystko stało tutaj, kiedy jeszcze tutaj mieszkałam. Statek śmierci. Na pewno czytałam tę książkę. To wszystko książki, które znam. Tak jakbym nigdy stąd nie wychodziła. O! Lesi wróć, Ludzie bezdomni. Te nowe to są nowe, których tutaj nie było, ale te stare to są wszystko przygody Meliklesa Greka. Tak, pamiętam, pamiętam. Czesław Kuriata, pamiętam, pamiętam. Paddington daje sobie radę. Jedna z moich ukochanych książek. Naprawdę nie wiedziałam, co znajdę w tej biblioteczce. Fredro, chłopiec z Georgii, pamiętam. Erskine Caldwell, tak. Nocny lot. Zajęcia praktyczno-techniczne. Tak, to też jest moja książka. Szara Wilczyca. Och, uwielbiam. James Curwood. Czytałam jego książki, będąc dzieckiem. Będąc w szkole średniej. Czyli kiedy byłam nastolatką.
Arcydzieła wielkich mistrzów malarstwa. Siedmiu mistrzów niespodzianki. Pamiętam, to są opowiadania detektywistyczne, to też pamiętam. To jest o, moje sprawy i sprawki. Wydawnictwo harcerskie. To jest dla chłopców, a tu jest dla dziewczynek. No po prostu niesamowite. 78 rok. Notatnik i kalendarz dla dziewczynek i chłopców. Ciekawe, czy znajdziemy coś w środku. Coś ja tutaj pewnie pisałam, tak? Dobrze, coś pisałam. Beatka, mieszkam w Koszalinie. Tata jest artystą, a mama kulturystką. <laughs> Klasa pierwsza B. Szkoła numer 10, klasa pierwsza B, czyli miałam wtedy 7 lat, tak? No tak, więc to jest spis obecności kolegów i koleżanek ze szkoły podstawowej. To moja mama pisała zakupy i obiad w mieście. Ruchoma lista przyjaciół. <laughs> Leszek Grażyna, Władek Nypciu, nie wiem, kto to jest Nypciu. Stasiek Romek, Andrzej D. Andrzej D. Obowiązki domowe. No. Kurczak upiec na patelni, położyć na patelni, ale to nie ja pisałam. Nie wiem kto. To nie moje pismo. Mój mały kotek nazywa się Picik. Bardzo lubi rybę, jajko, żółty ser i surowe mięso. <laughs> Picik to był mały, czarny kotek.